Przygotowałem trzy lampy, żeby zaprezentować, w jaki sposób świecą. Specjalnie jest późne popołudnie, naturalne oświetlenie i uruchamiam pierwszą lampę, drugą i trzecią. Wszystkie świecą w tej samej barwie i teraz w tej ustawiłem barwę ciepłą, a w tej zimną. I tak oto prezentują się trzy barwy. Barwa zimna, ciepła oraz naturalna. Reguluję teraz intensywność świecenia barwy ciepłej. Reguluję intensywność świecenia barwy ciepłej, trzymając wciśnięty na stałe przycisk sterujący. Teraz barwa naturalna i barwa zimna. Żywym okiem oczywiście widać te różnice barwy świecenia. Tutaj w kamerze być może tego nie będzie widoczne.